Działo się to w czasach Powstania Styczniowego. Nieduży patrol powstańczy żandarmerii, w skład którego wchodzili między innymi dziedzic z Niedarzyna oraz Jan Brzeski i jego dwaj bracia z Brześcia, przewozili z Pułtuska skarbiec, złoto powstańcze, do Płocka na finansowanie dalszej walki wyzwoleńczej z zaborcą. Obrawszy umyślnie drogę przez gminę Baboszewo, zatrzymali się w rodzinnym majątku Brzeskich. Złoto na czas odpoczynku zakopano nieopodal zabudowań przed obawą napaści. Po odpoczynku i odkopaniu skarbca ruszono w dalszą drogę. W okolicach Bożewa, na łuku drogi, powstańcy natknęli się na liczniejszy oddział kozaków. Wywiązała się potyczka, w której jeden powstaniec poległ. Prawdopodobnie został tu pochowany. Reszta patrolu musiała się wycofać, pozostawiając powstańcze złoto. Władze zaborcze zabraniały chować poległych powstańców po chrześcijańsku, aby zapobiec dalszym próbom buntu. Bliscy byli karani za wszelkie czczenie pamięci poległych. Chciano wymazać to wydarzenie z ludzkiej pamięci. Lecz takie zachowanie jeszcze bardziej wzbudziło w sercach ludzi pragnienie wolności. Ci, którzy nie mogli iść i walczyć z bronią w ręku, stawiali krzyże w imię pamięci o zmarłych bliskich powstańcach. Dzisiaj niemal każdy mógłby znaleźć powstańca styczniowego wśród swoich przodków. Niestety zabory w XIX i XX wieku spowodowały, że znamy tylko około 30% nazwisk. Mógłby, gdybyśmy znali ich wszystkich i gdyby poznawanie rodzinnej genealogii było czymś powszednim. Dlatego tym bardziej cenne są dla nas okoliczności śmierci powstańców i kultywowanie ich pamięci w rodzinnych przekazach i wspomnieniach. Jesteście Państwo strażnikami pamięci narodowej i lokalnej, za co Wam dziękujemy. W słynnym rozkazie z 21 stycznia 1919 roku Józef Piłsudski przypomniał: szli nie w lśniących mundurach, lecz w łachmanach i boso, nie w przepychu techniki, lecz ze strzelbami myśliwskimi i kosami na armaty i karabiny. Prowadzili wojnę rok cały, pozostając jako żołnierze niedoścignionym ideałem zapału, ofiarności i trwania w nierównej walce w warunkach fizycznych jak najcięższych. Dla nas, żołnierzy wolnej Polski, powstańcy 1863 roku są i pozostaną ostatnimi żołnierzami Polski walczącej o swą swobodę, pozostaną wzorem wielu cnót żołnierskich, które naśladować będziemy.
I my tu obecni, naśladując naszych dziadów żyjących w II Rzeczpospolitej Polskiej, chcemy przypominać o bohaterach Powstania Styczniowego, których ofiarność i poświęcenie dało przykład kolejnym pokoleniom, w szczególności tym, które w 1918 roku wzbudziły Polskę do zmartwychwstania. Wieczna chwała bohaterom, cześć ich pamięci.